Dobry wieczór Państwu. Strasznie cieszę się, że tylu Was tu jest. Naprawdę nie spodziewałem się. Jeszcze 3 godziny temu, jak patrzyłem na prognozę pogody, wynikało, że jest na 100% pewne, że do 18 będzie lać, że tu 4 ml deszczu na metr kwadratowy spadną, więc myślałem, że nikt nie przyjdzie, no bo kto chciałby w taką pogodę, w deszczu i w burzy słuchać o polityce, dlatego jestem strasznie wdzięczny, że jednak Państwo zaryzykowaliście i tutaj przyszliście, zamiast tą sobotę spędzić gdzieś zupełnie indziej. Dlatego się również cieszę, bo przekonany jestem, że zdecydowana większość z Was zgodzi się ze mną, jeżeli powiem, że bogactwo, a następnie duma i siła narodów bierze się przede wszystkim z pracowitości, z przedsiębiorczości, z oszczędności, a nie z zasiłków, z zadłużania się czy też z drukowania pieniędzy. Przekonany jestem, że Polacy naprawdę jak mało kto to rozumieją. Nie bez powodu od 90 roku nasze PKB per capita liczone w dolarach wzrosło dziesięciokrotnie. 10 razy jesteśmy bogatsi niż 30 lat temu. To jest, proszę Państwa, sukces nie skali europejskiej, a skali globalnej. Są pojedyncze państwa na całym świecie, które przez ten czas się podobnie rozwinęły jak Polska. Mamy coraz lepszą infrastrukturę, nasze miasta, miasteczka wyglądają coraz ładniej. Praktycznie udało się rozwiązać problem bezrobocia, a przede wszystkim udało nam się utrzymać bardzo wysoki poziom bezpieczeństwa, w zasadzie niedostępny i nieosiągalny w tym momencie dla państw Zachodu. Dzięki temu młodzi Polacy nie mają w tym momencie żadnych kompleksów względem Zachodu. To już nie są te czasy, że patrzymy jak ubodzy krewni, jak tacy zazdrośni sąsiedzi na kraje Europy Zachodniej i myślimy, jak fajnie byłoby, żeby u nas było jak tam. Nie, to już się skończyło. W tym momencie to oni z zazdrością patrzą na Polskę, wymieniają się filmikami z polskich ulic, zdjęciami z polskich świąt i myślą, dlaczego u nas już nie jest tak fajnie, jak w tym momencie jest w Polsce. Co się takiego stało, że nasze państwo, mówię tu teraz o państwach Europy Zachodniej, wygląda teraz zupełnie inaczej, że mamy brudne ulice, że mamy przestępczość, bałagan, wszędzie jakichś bezdomnych obcokrajowców z całego świata, a w Polsce jest porządek, czysto, nikt nikogo nie zabija. To oni w tym momencie powinni się uczyć od nas, a nie my od nich. To oni z zazdrością patrzą na nas, a nie my na nich. Osiągnęliśmy przez te lata olbrzymi sukces. Oczywiście nie dzięki naszym politykom, ale pomimo ich działań, bo wszystko, za co odpowiadają nasi politycy, no to niestety działa nie najlepiej. Nie jesteśmy dumni z naszego systemu ochrony zdrowia, nie jesteśmy dumni z naszego sądownictwa, nie jesteśmy dumni z tego, jak działają nasze urzędy, ale jesteśmy dumni z tego, co udało nam się przez te lata osiągnąć, bo to jest zasługa Polaków, ciężko pracujących, robiących kariery, zakładających firmy, wyjeżdżających do pracy za granicę, żeby zebrać pieniądze na założenie firmy lub budowę domu lub zdobyć doświadczenie. To jest, proszę Państwa, sukces nas wszystkich, który osiągnęliśmy pomimo naszych polityków. I Nie ma żadnego powodu, żebyśmy w tym momencie się zatrzymywali, żebyśmy uznali, już więcej nie chcemy. Weszliśmy na jakiś poziom i to nam wystarczy, nie chcemy iść dalej, nie chcemy przegonić tych wszystkich państw na zachodzie. To nie jest ten moment. Mamy tą wielką nadzieję i to wielkie szczęście, że naprawdę jeszcze wielu Polakom coś się chce. Jest mnóstwo Polaków głodnych sukcesu, którzy chcą zrobić karierę, założyć firmę, podbić świat, zrobić coś wielkiego. To również jest rzadkie na Zachodzie. Tym ludziom na Zachodzie już się nic nie chce. Są bogaci, weszli na jakiś poziom, więcej nie chcą. A Polakom naprawdę dalej się chce. To jest nasza wielka nadzieja na przyszłość. Natomiast to, że kiedyś będzie jeszcze lepiej niż jest teraz, niestety wcale nie jest pewne. Ta historia niestety jeszcze się nie skończyła i nad naszym niebem zbierają się ciemne chmury, dokładnie tak samo jak dzisiaj nad Ostrołęką. Te same ciemne chmury, pojawiają się zagrożenia, którym niestety będziemy musieli stawić czoła. Takim pierwszym i oczywistym zagrożeniem jest to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, czyli wojna Rosji z Ukrainą. Według prezydenta żyjemy obecnie w czasach przedwojennych. Mamy 3 lata do ewentualnej konfrontacji. To samo mówi Donald Tusk. Najważniejsi polscy politycy, mający dostęp do tajnych materiałów, mówią, że musimy się przygotować do konfrontacji. Więc być może rzeczywiście jest to realne. Przede wszystkim chcemy pokoju. Nie chcemy, żeby Polska kiedykolwiek była zmuszona z kimkolwiek walczyć. Ale jak już mówili starożytni, chcesz pokoju, to szykuj się do wojny. Trzeba mieć jak najsilniejszą armię po to, żeby nikomu nie przyszło do głowy zadzierać z nami. I niestety, proszę Państwa, muszę powiedzieć, że nie jestem pod tym względem wielkim optymistą. Parę tygodni temu przeczytałem taki raport Najwyższej Izby Kontroli. Musiałem go czytać w kancelarii tajnej, ponieważ jest tajny. Jest dostępny tylko dla posłów, senatorów, urzędników Kancelarii Prezydenta oraz Ministerstwa Obrony Narodowej. Raport jest pod tytułem Zdolności mobilizacyjne i bojowe Sił Zbrojnych RP do realizacji zadań w trakcie wojny. Nie mogę nic powiedzieć o tym, co w tym raporcie jest napisane, bo niestety jest tajne, jeszcze by mnie zamknęli do więzienia, gdybym puścił parę z gęby. Natomiast powiem o czymś absolutnie szokującym. Ten raport, który powstał już 2 lata temu, do tej pory nie spotkał się z żadnym zainteresowaniem ze strony Sejmu. Mamy Sejm, który ustala ustawy, który powinien wiedzieć, jak wygląda rzeczywistość, który powinien znać stan naszych sił zbrojnych nie z telewizji, ale z właściwych raportów. I Sejm nie zajął się tym raportem przez 2 lata. Więcej, Komisja Obrony Narodowej Sejmowa, która w sumie to nie ma nic ważniejszego do roboty, również przez 2 lata tam nie zerknęła. Tych posłów to w ogóle nie interesowało. Mieli ważniejsze rzeczy do roboty. Dopiero kilka dni temu, w wyniku działań naszego posła Konfederacji Krzysztofa Tuduja, Komisja do Spraw Służb Specjalnych nad raportem się pochyliła. Polscy posłowie w ogóle niestety się nie interesują tym, czy nasze siły zbrojne są gotowe do stawienia czoła jakiemuś przeciwnikowi.
Pomijając to, co jest w tym raporcie, bo powiedzieć nie mogę, to skupię się na danych publicznych. A z danych publicznych wynika, że mamy sprzętu z każdym rokiem niestety coraz mniej. Bo to, co jeszcze mieliśmy w 22, to oddaliśmy na wschód na Ukrainę i nie udało się tego sprzętu jeszcze zastąpić. Mamy najmniej czołgów od lat 40. XX wieku. A sprzęt to jest jeden problem, mamy jeszcze większy, nie mamy amunicji. Polski przemysł produkuje 30 tysięcy sztuk amunicji artyleryjskiej rocznie. Czy to dużo, czy mało? Jak państwo myślicie?
Według mnie to jest mało.
To jest tragicznie mało, bo Rosjanie zużywają 10 tysięcy sztuk dziennie, czyli cała nasza produkcja starcza na 3 dni wojny. I tu pojawia się pytanie, na ile dni wojny szykuje się wojsko polskie? Na ile mamy zapasów amunicji? Czy polskie wojsko w ogóle trenuje w tym momencie, czy nie szkoda mu amunicji? Pytanie, czy ktoś ma z niej w ogóle możliwość strzelania, bo nasze czołgi też poszły w tym momencie na wschód. Więc są olbrzymie problemy ze sprzętem, są olbrzymie problemy z amunicją. Polski przemysł zbrojeniowy, ten prywatny jest w zasadzie bojkotowany przez państwo, które woli tam nic nie zlecać, a ten państwowy jest wybitnie niewydolny i nasze zdolności produkcyjne niestety spadają. Mamy też olbrzymi problem z rezerwistami. Średni wiek polskiego rezerwisty, który może być zmobilizowany na czas wojny, w tym momencie wynosi 50 lat. Wyobrażacie sobie Państwo, że selekcjoner reprezentacji Polski w piłkę nożną powoła 50-latków na Mistrzostwa Europy i zawojuje te mistrzostwa, wejdzie do finału? Bo ja sobie takiego czegoś nie wyobrażam. Uważam, że taka drużyna złożona z 50-latków raczej przegra z 20-latkami. I mamy ten problem, że według Wojska Polskiego to mobilizować trzeba 50-latków, żeby stawili czoła 20-latkom z Rosji. Ja raczej tego nie widzę. A wśród 20- i 30-latków to nie ma kogo mobilizować, bo nie prowadzi się żadnych szkoleń. Nie istnieje też obrona cywilna. Zaledwie 4% Polaków znajdzie schronienie w schronie, pod warunkiem, że będzie wiedziało, gdzie ten schron jest, a z tym też mamy olbrzymie problemy, bo jakoś władza zapomniała Polakom powiedzieć, co mają zrobić na wypadek, gdyby było jakieś, nie daj Boże, bombardowanie. Więc jeżeli chodzi o zdolności naszej armii do obronienia naszych granic, to można na podstawie danych publicznych być tutaj pesymistą. To nie jest jedyny problem, jaki mamy. Drugi, może mniej spektakularny, ale równie realny, to jest niestety to, co się dzieje z Unią Europejską. Wymyślili, że Unia Europejska zamiast związku suwerennych państw powinna być wielkim superpaństwem rządzonym przez urzędników z Berlina i z Brukseli. Chcą zmienić traktaty unijne tak, żeby odebrać prawo weta, żeby przejąć kolejne kompetencje państw członkowskich. Jeżeli Polska się na to zgodzi, a nie można tu być wielkim optymistą, to w zasadzie stracimy wpływ na losy naszego własnego państwa. A dlaczego nie można tu być optymistą?
Polskie rządy jakoś nie wykazują się zbyt wielką asertywnością, kiedy przekraczają Odrę, ruszają do Brukseli cokolwiek negocjować. I to zarówno z PiSu, jak i z Platformy. Wprawdzie to Donald Tusk podpisał się już kilkanaście lat temu pod traktatem lizbońskim, który ograniczył wpływ Polski na losy Unii Europejskiej, ale to świętej pamięci Lech Kaczyński ten traktat ratyfikował. A to następnie politycy PiSu zgodzili się na tą zieloną politykę klimatyczną, zgodzili się na unijny dług, na unijne podatki, na powiązanie tej tak zwanej praworządności z pieniędzmi z KPO, zgadzali się na wszystko. Teraz nawet PiS nie rządzi, rządzi Platforma, która w ogóle nie ukrywa tego, że zamierza realizować interesy przede wszystkim niemieckie, a jaki Niemcy w tym interes mają, to wszyscy doskonale wiemy. Więc tutaj jest olbrzymie zagrożenie dla naszej suwerenności, dlatego żebyśmy mieli wpływ na losy naszego państwa. I to jest, proszę państwa, szokujące, bo gdyby jeszcze ci politycy z Zachodu mieli jakieś osiągnięcia, gdyby rzeczywiście ich państwa rozwijały się lepiej niż Polska, gdyby tam poziom bezpieczeństwa był wyższy niż w Polsce, to rozumiałbym niektórych ludzi mających stanowisko, że ta niepodległość to może nie jest ważna, ważne, żeby nam się dobrze żyło. Ale ci ludzie z Zachodu pokazali, że nie umieją się rządzić lepiej niż my tutaj w Polsce. Polska od 2008 roku zwiększyła swoje PKB o 64%. A co w tym czasie stało się z państwami Zachodu? Francja jest dokładnie w tym samym miejscu co 15 lat temu. Nic się nie wzbogaciła. Hiszpanie zbiednieli o 7%, Włosi o 9%, a Grecy o 28%. Cała Unia Europejska gospodarczo stoi w miejscu. I ci ludzie teraz śmią mówić nam, jak należy zarządzać gospodarką. Ludzie, którzy sprawili, że ich gospodarki stoją w miejscu, gdy nasza się rozwija, będą nas pouczać i mówić nam, co my tutaj mamy robić, to oni powinni się uczyć od nas, a nie my od nich. A co zrobili ze swoimi ulicami, z bezpieczeństwem? Bez przerwy dochodzi tam do aktów przemocy. Bez przerwy są problemy z przestępczością, w tym zorganizowaną. Na polskich ulicach jest spokój w porównaniu do tego, co się dzieje na Zachodzie. Nawet tego nie byli w stanie utrzymać, ale będą nas pouczać. I najgorsza jest w tym wszystkim ta ich polityka klimatyczna, zmierzająca do wysokich kosztów życia, wysokich kosztów prądu, gazu, do zmniejszenia konkurencyjności europejskiego przemysłu. To przez to się przecież te firmy produkcyjne zamykają w Europie, przenoszą się na wschód, do Azji. Miejsca pracy, dobrze płatne miejsca pracy przenoszą się do Azji, a w zamian za to ściągamy inżynierów z Afryki. To się naprawdę nie może udać. To była informacja z wczoraj, że kanclerz Niemiec Scholz dogadał się z rządem Kenii, że przyjmie 250 tysięcy inżynierów z Kenii, bo w Niemczech nie ma już inżynierów. Szybko sprawdziłem w Google i dane pokazują, że w Kenii jest około 40 tysięcy inżynierów. To skąd oni wezmą 250 tysięcy inżynierów z Kenii, żeby przysłać ich do Niemiec? Co to będą za ludzie? Co oni wymyślą? I na co oni wpłyną poza poziomem przestępczości w Niemczech? To jest olbrzymi problem, ta masowa imigracja. Już teraz widać skutki masowej, niekontrolowanej imigracji z Azji i Afryki do krajów Europy Zachodniej. Te skutki są straszne.
W Niemczech tak zwani uchodźcy, czyli ci ludzie, co ostatnio nielegalnie przedostali się do Europy, stanowią 2,5% społeczeństwa. Można powiedzieć, że 2,5%, ale tylko ci, co w ostatnich latach przyszli. To nie jest dużo, ale te 2,5% ludzi stanowi, odpowiada za 15% przestępstw przeciwko życiu i zdrowiu, za 13% przestępstw seksualnych, zaledwie 2,5% uchodźców. W Holandii rocznie dochodzi do 600 zamachów bombowych, w Szwecji do 150. W Niemczech jest rocznie ponad 700 gwałtów zbiorowych. Są rzeczy, które w Polsce w zasadzie się nie dzieją, które nie wynikają z żadnych statystyk, bo tego w Polsce po prostu nie ma. Mamy tu bezpieczeństwo, mamy tu brak problemów z taką zorganizowaną przestępczością, nie mamy tu żadnych gett imigranckich i nie chcemy mieć. Z imigracją jest taki problem, że trzeba ją zatrzymać na samym początku, bo potem nie da się odwrócić ich skutków, co właśnie widzimy na Zachodzie. Dlatego tu i teraz trzeba powiedzieć, żeby państwo polskie nie weszło na tą ścieżkę, na którą weszły kraje Zachodu, bo to jest ścieżka bez odwrotu. Nie da się cofnąć skutków masowej imigracji. Dlatego to jest, proszę Państwa, niezwykle ważne, żebyśmy pilnowali również szczelności naszych granic. Przede wszystkim w tym momencie na wschodzie. Bo mamy premiera, który mówił, że ci ludzie, ci bandyci z Kaukazu szturmujący naszą granicę z Białorusią, to są dobrzy ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi. Tylko problem jest taki, że ci dobrzy ludzie, zanim znajdą to miejsce na ziemi, to potrafią do niego przejść po trupach polskich żołnierzy i funkcjonariuszy Straży Granicznej. I to są dobrzy ludzie, którzy przygodę z naszym państwem zaczynają od siłowego forsowania granicy, od ataku na naszych żołnierzy i funkcjonariuszy Straży Granicznej, a potem tych ludzi Szymon Hołownia przyjmuje w parlamencie, robi sobie z nimi zdjęcia. Z ludźmi, którzy nielegalnie przedostali się do Polski. Jaki to sygnał wysyła do całego świata? Że są tu mile widziani, ale prawda jest taka, że nie są tu mile widziani. Że polskie wojsko i Straż Graniczna powinna strzelać do każdego, kto nielegalnie będzie chciał forsować granicę z Białorusią. I powiem więcej. Polska Straż Graniczna powinna pilnować również granicy z Zachodem, gdzie Niemcy swoimi niemieccy policjanci w radiowozach podrzucają nam nielegalnych imigrantów. Każdy niemiecki policjant, który przekroczy Odrę, powinien zostać od razu aresztowany, a jego samochód zarekwirowany, tak żeby więcej tu nie przyjeżdżali. Skutki nielegalnej imigracji są opłakane. I też problem jest taki, że na Zachodzie o tych skutkach z powodu politycznej poprawności wywołanej przez radykalną lewicę nie można mówić głośno, otwarcie i szczerze, bo nie ma tam już takiej wolności słowa. Tam ktoś powie, że imigranci powodują wzrost przestępczości, kto powie, że są zaledwie tylko dwie płcie, to od razu jest wycinany z debaty publicznej i oskarżany o mowę nienawiści.
My jesteśmy w Polsce przywiązani do wolności słowa. W trakcie PRL-u mieliśmy cenzurę, nie mieliśmy wolności słowa, wiemy, czym to się kończy i nie chcemy do tych czasów wracać. A na Zachodzie mowa nienawiści niestety jest mylona z wolnością słowa i jest wolność słowa z tego powodu ograniczana. W Wielkiej Brytanii były ostatnio zamieszki pomiędzy rdzenną ludnością a imigrantami. I w trakcie tych zamieszek rząd brytyjski ostrzegał Brytyjczyków, żeby nie śmieli na Twitterze retweetować informacji o tym, co się dzieje, żeby uważali, co piszą, bo mogą za to wylądować w więzieniu. Jak się okazało, to nie były czcze pogróżki. Są wyroki. Są ludzie, którzy w Wielkiej Brytanii w ostatnich tygodniach trafili na 2 lata do więzienia, bo retweetowali coś na Twitterze. Przecież to brzmi jak jakaś historia z Korei Północnej albo z Chin, a to się dzieje tu w Europie, w Wielkiej Brytanii. Nie możemy dopuścić do tego w Polsce. Ta radykalna lewicowa ideologia ma coraz większy wpływ na życie ludzi na Zachodzie. Mieliśmy ostatnio Igrzyska Olimpijskie, gdzie w finale w boksie mężczyzna bił naszą bokserkę, panią Szeremetę. I cały świat uznawał, że to jest normalne, że chłop bije kobietę, bo skoro są więcej niż dwie płcie, skoro płeć można sobie tak zmienić od jak pstryknięcie palca, to czemu nie dopuścić tego faceta do kobiecego boksu? Oni nie widzą w tym nic dziwnego. Już tak bardzo ich oderwało od rzeczywistości, że dla nich to się wydaje zupełnie normalne. Mamy polską minister, która niedawno mówiła, że wyobraża sobie to, żeby w polskich szkołach były występy drag queen. To jest coś, co się normalnemu człowiekowi w głowie nie mieści, ale to również jest codzienność w szkołach na Zachodzie. I to trzeba powstrzymać. Nie chcemy takich rzeczy w Polsce. Chcemy mieć wolność słowa, wolność osobistą, normalność przede wszystkim. Mamy coraz większy problem z naszą biurokracją, z którą mierzą się przede wszystkim przedsiębiorcy. Z każdym kolejnym rządem mamy coraz bardziej skomplikowane i coraz bardziej podnoszone podatki. Przeżyliśmy ostatnio Nowy Ład, ten drastyczny wzrost składki zdrowotnej, tą niestabilność przepisów i niestety nowy rząd znowu się wziął za komplikowanie przepisów. I wiecie Państwo, ostatnio się nad jedną rzeczą zastanowiłem. Jak często, ile razy poprzedni prezydenci Lech Kaczyński, Bronisław Komorowski czy Andrzej Duda zawetowali jakąś ustawę podatkową? Ile razy stanęli w obronie polskiego podatnika? Ile razy prezydent Polski powiedział, że nie, no ten przepis to jest zbyt skomplikowany, nie można go dopuścić, ten podatek jest zbyt absurdalny, powstrzymajmy to. Wiecie Państwo, ile razy? Zero. Zero, ani razu. Żaden z poprzednich prezydentów ani razu nie stanął w obronie polskiego podatnika. Nie przeszkadzało im to, że ten system podatkowy z każdym rokiem jest coraz bardziej skomplikowany. I mamy jeszcze jeden problem, bardzo aktualny, bo zaledwie sprzed kilku dni. Nie wiem, czy zdążę mówić, zanim nas tutaj zmoczy, ale postaram się.
Przez 8 lat słyszeliśmy, jakie to mamy problemy w Polsce z praworządnością, że polski rząd łamie prawo. Mieliśmy wizytę Komisji Weneckiej, mieliśmy na głowie Komisję Europejską, która grzmiała, że w Polsce łamana jest praworządność, odcinano Polsce dostęp do funduszy unijnych, nie dokonywano do Polski ekstradycji, ponieważ sędziowie państw na Zachodzie bali się, że nie można wysłać więźnia do Polski, bo nie spotka go tu uczciwy proces, bo nie ma w Polsce praworządności. Tak było przez 8 lat. Po czym zmienił się rząd i nagle Ursula von der Leyen powiedziała, praworządność została przywrócona. Czy zmienił się jakiś przepis? Nie. Czy zmieniło się cokolwiek? Nie. I nagle Ursula von der Leyen uznała, że ten sam stan prawny po zmianie rządu na Tuska to jest pełna praworządność, a zanim rządził Tusk, w tym samym stanie prawnym nie było praworządności. Zapytana o to Ewa Kopacz w telewizji powiedziała, że praworządność została przywrócona, bo ludzie zaczęli się uśmiechać na ulicach, aby się przecież nie uśmiechali, gdyby nie było praworządności w Polsce. Wprost tak powiedziała. I wiecie, co państwo się stało niedawno? Donald Tusk powiedział, że on ma tak wielką ochotę i taką determinację do przywrócenia praworządności, że będzie robił rzeczy, które nie będą zgodne z literą prawa. Innymi słowy powiedział, że on będzie łamał prawo, żeby przywrócić praworządność. Artykuł 2 Konstytucji brzmi, to jest zasada praworządności, że Polska jest demokratycznym państwem prawa, realizującym zasady sprawiedliwości społecznej. Demokratycznym państwem prawnym, czyli państwem, w którym władza stosuje się do prawa, działa na podstawie prawa, na podstawie przepisów, na podstawie konstytucji. To właśnie znaczy praworządność. I Donald Tusk powiedział, że on będzie łamał prawo, żeby przywrócić prawo, bo nie ma w tym momencie niezbędnych narzędzi do tego, żeby ułożyć Polskę tak, jak on by chciał. A dlaczego ich nie ma? Bo wie, że jak wprowadzi jakąś ustawę, to prezydent Andrzej Duda mu ją zawetuje. Ale to, że prezydent, na którego zagłosowało ponad 10 milionów Polaków, ma prawo wetować ustawy, wynika wprost z konstytucji. To jest właśnie praworządność, to jest ład konstytucyjny w Polsce. I Donald Tusk narzeka na to, jak konstytucja jest zorganizowana, że jego władza nie sięga jeszcze Pałacu Prezydenckiego. Z tego powodu będzie wprost łamał przepisy. I kiedy słuchałem Tuska mówiącego, że będzie łamał prawo, włosy mi stawały dęba, bo po raz pierwszy usłyszałem w swoim życiu taką deklarację od polskiego rządu. Czy Komisja Wenecka przyjechała do Polski w panice? Czy Komisja Europejska zaczęła protestować? Czy któraś ambasada wyraziła głębokie zaniepokojenie, że w Polsce rząd postanowił łamać prawo i działać nielegalnie? Słyszeliście Państwo jakieś oburzenie? Bo ja żadnego. Za to przypomniałem sobie, co Donald Tusk mówił jeszcze 13 grudnia zeszłego roku podczas swojego expose sejmowego, kiedy właśnie mówił o niezwykłej wadze, jaką przykłada do przepisów i do praworządności. On użył wtedy takich słów. Cytuję teraz Donalda Tuska.
Nie dojdziemy do wolności przez łamanie prawa, ale przez jego przestrzeganie. To powiedział Romuald Traugutt w trakcie powstania styczniowego. Nawet wtedy, w takiej sytuacji, przywódca powstania nie miał wątpliwości, że przestrzeganie prawa, że uznanie jakichś reguł za wspólne, reguł, których nie można przekraczać, to jest podstawa wolności, a w konsekwencji podstawa autentycznej wspólnoty. Tak mówił Donald Tusk jeszcze w grudniu. Teraz mówi coś zupełnie innego, ale wtedy miał rację, bo prawdą jest, że to, żeby władza przestrzegała prawa, jest podstawą wolności, bo jeżeli prawo nie będzie pętało władzy, to nasza wolność będzie bardzo zagrożona. Tusk wtedy kontynuował. To, co naprawdę buduje wspólnotę, to są rządy prawa, to jest konstytucja. A teraz zapowiada, że będzie je łamał. I przytoczę Państwu jeszcze jedną rzecz, którą powiedział Donald Tusk wtedy w grudniu. To jest przysięga, którą złożył, kiedy obejmował stanowisko premiera. Powiedział wtedy: obejmując urząd prezesa Rady Ministrów, uroczyście przysięgam, że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji i innym prawom Rzeczypospolitej Polskiej. Uroczyście przysięgał, że dochowa wierności Konstytucji i prawom, a teraz mówi, że będzie nie stosował się do litery prawa. Parę miesięcy i zobaczcie, jaka zmiana stanowiska. Te wszystkie zagrożenia, o których powiedziałem, i wiele innych, są zagrożeniem dla naszej przyszłości. Ale głęboko wierzę, że jesteśmy w stanie się tym zagrożeniom przeciwstawić. My, całe nasze pokolenie, też wszyscy jak tutaj stoimy, jesteśmy, proszę Państwa, tu tylko na chwilę. Niedawno nas nie było, już niedługo nas również nie będzie na tym świecie. Uczestniczymy tylko w takiej wielkiej sztafecie pokoleń. Nasi przodkowie od 1000 lat budowali to państwo, tworzyli ten naród. Uczyli swoje dzieci, przekazywali im tradycje, kulturę, język. Bardzo ciężko pracowali, żeby budować podstawy gospodarki naszego państwa. Z bronią w ręku walczyli o naszą wolność, o nasze granice, o naszą niepodległość. I czy po tych 1000 latach bardzo ciężkich zmagań, wielkich sukcesów i wielkich porażek, po tym jak udało na końcu się wygrać z niemieckim czy też sowieckim totalitaryzmem, my teraz mamy zwinąć flagę i powiedzieć, że już nam się nie chce, że już nie mamy siły walczyć o niepodległe państwo polskie? Czy mamy powiedzieć, że jesteśmy tym pokoleniem, które kończy projekt niepodległego tysiącletniego państwa polskiego? Mamy być tym pokoleniem, które powie, że musi się zastanowić, gdzie tu uciekać w sytuacji zagrożenia, zamiast stawić czoła temu zagrożeniu i obronić nas przed ewentualnym nieprzyjacielem? Nie, proszę Państwa, nie mamy do tego prawa. Nie mamy prawa oddać naszej niepodległości brukselskim i berlińskim urzędnikom. Nie mamy prawa nie pomyśleć o tym, że trzeba się przygotować do ewentualnej agresji ze strony Rosji. Nie mamy prawa do tego, żeby dać tu się zastąpić imigrantom z całego świata.